Psycholog online, kiedy warto skorzystać z konsultacji online? Kluczowe informacje. W dzisiejszym świecie coraz więcej osób decyduje się na korzystanie z psychologów online. Wygoda, dostępność oraz możliwość konsultacji z dowolnego miejsca sprawiają, że terapia online staje się popularnym rozwiązaniem. Czy jednak zawsze warto z niej skorzystać? W artykule przyjrzymy się sytuacjom, w których konsultacje online mogą być szczególnie pomocne. Zrozumienie swoich potrzeb oraz okoliczności może pomóc w podjęciu decyzji o wyborze formy wsparcia. Zastanowimy się, kiedy psycholog online może okazać się skuteczną alternatywą dla tradycyjnych spotkań. Psycholog online, kiedy warto skorzystać z konsultacji online? Konsultacje z psychologiem online stanowią wygodną alternatywę dla tradycyjnych wizyt. Wyjątkowe sytuacje sprzyjają skorzystaniu z tej formy wsparcia. Brak dostępu do specjalisty. Mieszkając w mniejszych miejscowościach, możemy nie mieć dostępu do lokalnych psychologów, co utrudnia pomoc. Psycholog online eliminuje tę przeszkodę. Wygoda i oszczędność czasu. Eliminacja transporteru na wizytę czy czekania w kolejce zwiększa komfort. Konsultacje możemy odbyć w wygodnym dla nas miejscu, co sprzyja relaksacji. Elastyczność terminarza. Konsultacje online często umożliwiają umówienie wizyty w godzinach, które nam odpowiadają. To ważne dla osób z napiętym grafikiem pracy lub innymi zobowiązaniami. Poczucie bezpieczeństwa. Niektóre osoby czują się bardziej komfortowo w rozmowie z psychologiem z własnego domu. W takich warunkach łatwiej dzielić się osobistymi przeżyciami. Specyfika problemu. W sytuacjach kryzysowych, jak nagłe zmiany życiowe czy stres, szybka pomoc psychologiczna może okazać się kluczowa. Konsultacja online może być szybszym rozwiązaniem. Zachowanie dyskrecji. Wybierając terapię online, zapewniamy sobie większą prywatność, co jest istotne dla wielu osób. Terapia w domowym otoczeniu pozwala uniknąć kontaktu z innymi pacjentami. Zrozumienie własnych potrzeb pomoże w podjęciu decyzji, kiedy warto skorzystać z psychologa online. Bez względu na powód, dostępność profesjonalnego wsparcia jest kluczowa dla zdrowia psychicznego.